Wzory na koszulkach, naszywki, plakaty. Symbol liścia konopi indyjskiej jest wszechobecny. Palenie jest trendy. Niewielu jednak zdaje sobie sprawę, czym tak naprawdę jest to, co nazywają trawką. Tylko jeden buch. Miłosz ma dziewiętnaście lat. Marihuany pierwszy raz spróbował w liceum. Miał wtedy zaledwie siedemnaście lat. Pamiętam tych dealerów, którzy z dziką żądzą w oczach dawali nam skręty. Czekali na nas pod szkołą i wciskali do ręki po dwa, trzy skręty. Skłóciłem się w końcu, przyznaje Miłosz. Nie miałem pojęcia, co będzie się po tym ze mną dziać. Wziąłem jednego macha i przeniosłem się do innego świata. W tym świecie nie było Pana Boga, a na ludzi polowały żądne krwi wilkołaki. Musiałem przed nimi uciekać, a one ciągle rozrywały moje ciało. Gdy się ocknąłem, leżałem w szpitalu. Okazało się, że przez rok byłem w śpiączce spowodowanej marihuaną. Jest to naturalne działanie toksycznej substancji T H C zawartej w masie marihuanowej, mówi profesor Jan Głombek z Instytutu do Spraw Substancji Toksycznych. Jedno zaciągnięcie się dymem powstałym wskutek spalania masy marihuanowej potrafi uśmiercić nawet do trzydziestu tysięcy szarych komórek, ostrzega profesor. Od palenia do strzykawki. Marihuana wydaje się być dla wielu lekkim, zabawowym narkotykiem, którym można sobie popalić od czasu do czasu bez żadnych konsekwencji. Nic bardziej mylnego, mówi Andrzej, lat piętnaście. Owszem, na początku tylko się paliło. Fascynowały mnie te niesamowicie długie halucynacje, miesiące wycięte z życia. Jednak po jakimś czasie okazało się, że przestało mi to wystarczać. Zacząłem wciągać oczyszczoną marihuanę przez nos. Dawało silniejszy efekt. Przypłacałem to jednak ciągłym krwawieniem z nosa i notoryczną biegunką. Przyszedł w końcu taki czas, że sięgnąłem po igłę. Wywar z marihuany jest najsilniejszą substancją toksyczną na świecie. Podczas wojny z Sowietami w Afganistanie talibowie używali słoików z wywarem tamtejszej odmiany marihuany, zwanej hashish, do zatrucia armii wroga. Słoik taki rzucony na pojazd opancerzony sprawiał, że pancerz topił się, a wszyscy ludzie dookoła ginęli w strasznej agonii. Dziś ów wywar odpowiednio rozcieńczony stosowany jest przez większość narkomanów na świecie. Uzależnienie od marihuany jest tak silne, że przyjmowanie kolejnych dawek staje się najważniejszą potrzebą, jaką odczuwał co uzależniony. Codziennie na świecie z powodu przedawkowania marihuany umiera około pięciuset milionów ludzi. Lobby marihuanowe krzyczy jednak, że są to dane zakłamane, gdyż nikt od jarania jeszcze nie umarł. Nie wspominają oczywiście o przyjmowaniu dożylnym.
Równocześnie podają oni argument, że alkohol również niesie ze sobą tysiące ofiar. Ostatnie badania wskazują jednak, że nie zanotowano ani jednego przypadku utraty zdrowia bądź życia w wyniku spożywania alkoholu, nawet w dużych ilościach. Pan Stefan, lat pięćdziesiąt, pije codziennie od czternastego roku życia. Raz za czasów strajków robotniczych zdarzyło mu się zapalić tak zwaną trawkę, podaną mu przez znaną obecnie osobistość zajmującą ważne stanowisko w rządzie. Obecnie pan Stefan przebywa w szpitalu z powodu marskości wątroby, jednego z objawów, jakie zostawia po sobie konopia. Tyle lat piłem i nic mi nie było. Raz człowiek jakieś świństwo zapalił i już się okazuje, że po latach, że z tego powodu wątroba mu pada. Żali się pan Stefan. Marihuana, zrób to sam. Marihuana, a właściwie masa marihuanowa jest strasznie prosta w produkcji. Pierwszym etapem produkcji jest zasadzenie krzaków konopi, tak zwanego opium, na które następnie podlewa się benzyną. Po dwóch miesiącach oczom hodowców ukazuje się dorodny, ociekający mleczkiem pączek, tak zwany szczyt. Owe mleczko zbiera się i dostarcza do tak zwanej cegielni. Tam też mleczko jest rozcieńczane przy pomocy A C E, co nadaje dymowi specyficznego kopa, a następnie dodawana jest farba. W zależności od rodzaju używa się różnych odcieni zielonego bądź brązowego. Tak przygotowany płyn mieszany jest z mieszaniną mąki i cementu, co tworzy tak zwaną cegłę, która następnie po osuszeniu jest kruszona i jako tak zwany topy trafia do sprzedaży. Część otrzymanej marihuany jest jednak oczyszczana kilkukrotnie, by otrzymać biały proszek, tak zwaną kokainę. Kokaina wymieszana z proszkiem do pieczenia oraz serkiem feta, następuje wtedy fermentacja sera, co nadaje substancji specyficzne właściwości, daje produkt znany jako amfetamina. Obywatelu, walcz! Teraz, gdy wiemy już wszystko o śmiercionośnej roślinie, jaką jest konopia, nie bójmy się z nią walczyć. Donoszenie na narkomanów, osoby noszące jej symbol, tak zwanych dealerów oraz kogokolwiek tylko podejrzewacie, jest waszym obowiązkiem. Stańcie do walki o lepszą przyszłość. O przyszłość bez marihuany!